Szogun,
Sprawdzaj.
sprawdź to.
Tak jak było kiedyś.
Dokładnie. Wbijam lecę z chaty, siema, lecę w miasto, coś ogarnąć. Jeden woli w nos zajebać, drugi woli jednak ziarno. Problemy to codzienność, ciągle dają znać o sobie. Staram się omijać kikiem tą jebaną patologię. Niestety tak być musi, oczy szeroko otwarte. Co by ziomek się nie działo, zawsze polecimy z fartem. Prokuratura, sądy, przesłuchania, pies to jebał. Powinęła mi się noga, jeden za dużo powiedział. Każdy ma coś za uszami, to normalne, ja nie witam. Dla mnie liczy się kobieta, jak rodzina pierwsza liga. Odstawiłem na bocznicę pierdolonych pseudokumpli. Dziś jest dobrze, nie ukrywam i do końca tak być musi. Obrączki zakładane byłem jakby na łańcuchu, teraz mordo z tego teka aż mnie wypierdala z butów. Poważnie to potraktuj, ja nie mydlę tobie oczu. Na spokojnie funkcjonuję chwilę temu na uboczu. Ponad dwie dychy na karku nie widziałem, ziomek wiele, musiałbyś się chuj postarać, bym cię nazwał przyjacielem. Zbieram ślinę, pluję w mordę tym, co za plecami sapią. Wyjebane mam na celi, którzy dla mnie nic nie znaczą. Skurwysyny, morda w kubeł, nic słowa do widzenia. Zwijam się z tego syfu z tą pewnością, że was nie ma. Nadajemy nowy temat, Sanji Shogun, wiesz co pisze, nie pozwolę nigdy na to, by ktoś moje życie niszczył. Tak. By ktoś moje życie niszczył.
Tak, ha. Jedziemy dookoła twarzy, niski lotów kaszel. Chcesz przypalać na pewno, on zaprasza cię na kawę. Naprawię ten świat, na trawie rozłożę koc. Nie prawie ci złotych lat, nie prawie kazanych słów. Nie ma bym się bał, kiedy łapię nowy lot. Nie ma co, trzeba lecieć i zdobywać nowy ląd. Jestem stąd, ziom, wychowałem się na błędach, a moje stare życie nie spało na happy endach. Tyle pamiętam, przypominają zdjęcia, jak było za dzieciaka, fotografie to rzecz piękna. Nie ma lekko po swoje, trzeba zapieprzać. Ja biorę swoje życie na bary i dalej jest tak, tak jak ma być. Jak kościele tak się wyśpię, nie lubię pierdolenia, chcę być na bezludnej wyspie. Cisza dla ucha, posłuchaj, o czym nawijam. Milczenie bywa złotem, kiedy jedzie srebrna kija.
Srebrna kija.
Sanji Shogun. Sprawdzaj. Sanji Shogun, 201
Ponad dwie dychy na karku i widziałem ziomek wiele, musiałbyś się chuj postarać, bym cię nazwał przyjacielem. Zbieram ślinę, pluję w mordę tym, co za plecami sapią. Wyjebane mam na celi, którzy dla mnie nic nie znaczą. Skurwysyny, morda kubeł, nic słowa do widzenia. Zwijam się z tego syfu z tą pewnością, że was nie ma. Nadajemy nowy temat, Sanji Shogun, wiesz co pisze, nie pozwolę nigdy na to, by ktoś moje życie niszczył.